Jak ten czas leci? To już trzeci tydzień i trzeci nawyk. Praktykuj uważność. Jak zacząć, co robić, kim trzeba się stać, czy też kim się staniesz, kiedy ten nawyk wdrożysz, czy też dlaczego jest to takie ważne. Już za chwilę rozpoczynamy kolejny odcinek, pierwszy z cyklu Praktykuj uważność i za chwileczkę już powiem Ci o tym zdecydowanie więcej. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie 555 o godzinie 5:55 budzę tysiące ludzi, aby na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. No właśnie. Obudź się. Mówię to prawie codziennie rano dla wszystkich moich słuchaczy. Obudź się. Bardzo często jednak nie wiemy, z czym się kojarzy nam przebudzenie. Co zrobić, żeby się obudzić? Najczęściej nie mamy na ten temat kompletnie pojęcia. Tak się składa, że większość naszego czasu spędzamy na autopilocie. To właśnie temu służy ten projekt, aby przeprogramować swojego autopilota. Większość rzeczy robimy nieświadomie, podświadomie, ponieważ tak pracuje nasz mózg. Nasz mózg lubi zrobić sobie z czegokolwiek nawyk i w związku z tym oddać, zautomatyzować. W biznesie też tak chyba powinno być. Więc nie ma w tym nic dziwnego. Rodzi się teraz jednak pytanie, jakie masz nawyki? Kiedy ostatnio dokonałeś update'u swoich nawyków? Kiedy ostatnio zrobiłeś bardzo dokładny przegląd swoich nawyków? Mało tego, kiedy ostatnio zrobiłeś przegląd swojego autopilota? Czy twój pilot na pewno automatycznie prowadzi cię do celu? Kiedy ostatnio uważnie obserwowałeś, co robisz przez cały dzień? Czy też jest tak jak w pewnej historii, że kiedy stoisz, to już jesteś myślami w biegu, a kiedy biegniesz, to myślami jesteś już u celu, a kiedy docierasz do celu, do pracy, to już myślami jesteś w domu. I twój automat całkowicie przejmuje twoje zachowania. Tak jest? A więc nie zwlekaj, tylko bądź ze mną przez cały tydzień teraz, aby na nowo zaprojektować swojego autopilota. Żeby nawyki, które wdrażamy przez 91 dni, doprowadzały cię do celu, do twojego celu. Pozwól, że na początek zacytuję słowa Sharon Salzberg.
Nigdy nie jest za późno na włączenie światła. Twoja zdolność do przełamania niezdrowego nawyku lub wyłączenia starej taśmy nie zależy od tego, jak długo trwała. To jest ta piękna informacja, którą mam dzisiaj dla ciebie. Twoja zdolność do przełamania niezdrowego nawyku lub wyłączenia starej taśmy nie zależy od tego, jak długo trwała. Zmiana perspektywy nie zależy od tego, jak długo trzymałeś się starego widoku. Kiedy przełączysz przełącznik na strychu, nie ma znaczenia, czy było ciemno przez 10 minut, 10 lat czy 10 dekad. Światło wciąż oświetla pomieszczenie i eliminuje mętność, pozwalając ci zobaczyć rzeczy, których wcześniej nie widziałeś. Nigdy nie jest za późno na nowe spojrzenie. Czym zatem uważność jest i dlaczego tak bardzo warto ją trenować? Czym jest uważność? Uważność pozwala ci znaleźć się mentalnie myślami w teraźniejszości. Pozwala ci być obecnym i zauważać emocje dużo, dużo wcześniej niż zawładną twoim życiem. Pomaga ci zauważać twoje zachowanie, reflektować je, będąc obecnym tu i teraz myślami. Nagle zaczniesz zauważać emocje, zaczniesz zauważać zachowania, zaczniesz zauważać twoje nawyki, którymi się kierujesz, będąc na autopilocie. Pomoże ci się skupić na teraźniejszości. Uważność oznacza jednocześnie akceptację tego, co już jest. Bo to, co już jest, tego zmienić już teraz nie możesz. Możesz zmienić to tylko w przyszłości. Uważność polega na tym, żeby otworzyć się na siebie, na to, co się w tobie dzieje, jakie masz zachowania, jakie w danym momencie myśli ci towarzyszą. Pamiętaj, że każdego ranka, kiedy wkraczasz w nowy dzień, czekają na ciebie godziny, które możesz świadomie wykorzystać. Żeby to jednak nastąpiło, trzeba się obudzić. Najważniejsze pytanie, jakie należy sobie w tym momencie zadać, to jest, dlaczego warto stać się uważnym człowiekiem, czyli praktykować uważność. Nauka dostarcza na to coraz więcej dowodów. Badania prowadzone na całym świecie wykazały, że dzięki regularnemu praktykowaniu uważności Spada poziom niepokoju. Ograniczysz w ten sposób stres. Rośnie odporność również twojego organizmu. Podnosi się poziom szczęścia i pozytywnego nastawienia do świata. Osoby, które regularnie praktykują uważność, w większości przypadków kojarzy się to również z medytacją, są ponadprzeciętnie zadowolone ze swojego życia. Słabnie stres, rośnie stopień koncentracji, poprawiają ci się pamięć i z czasem również kondycja fizyczna. Jak widzisz, warto. Badania Harvard University pokazały, które zrobiono na grupie 2,5 tysiąca osób, okazuje się, że nawet 50% naszego czasu normalnie spędzamy, nie koncentrując się na zadaniach tu i teraz. Błądzimy myślami w przeszłości lub w przyszłości. Oczywiście traci na tym nasza efektywność. I teraz rodzi się w związku z tym pytanie, czy warto stać się uważnym człowiekiem i zyskać być może kilkaset procent swojej efektywności. Rozpocznijmy w tym tygodniu praktykowanie uważności od niezwykłego ćwiczenia. Podejmij decyzję dzisiaj, że nie będziesz się odzywać, chyba że zostaniesz o coś zapytany lub o to poproszony. Natomiast twoim zadaniem będzie dzisiaj przykładanie większej wagi do jakości wypowiadanych przez ciebie słów, jeżeli będziesz się chciał wypowiedzieć. Zacznij właśnie dzisiaj zwracać większą uwagę na to, co myślisz i co mówisz. Przyłapuj się średnio raz na 2, 3 minuty, może 5, na tym, jakie myśli ci towarzyszą. Jaką masz akurat w danym momencie formę ekspresji. Nie dopuść do tego, żeby słowa wypowiadane pod adresem kogokolwiek były naładowane negatywnymi emocjami. Sprawdzaj za każdym razem, kiedy chcesz coś powiedzieć, czy na pewno nie towarzyszą temu negatywne emocje, żeby nie było w nich gniewu, żalu lub pretensji. Za każdym razem, kiedy pojawi się ochota, żeby coś powiedzieć, zatrzymaj się i daj sobie czas. Zastanów się nad tym, co chcesz powiedzieć i jakie może to mieć skutki. Bądź tu i teraz ze swoimi myślami, żeby wypowiedziane przez ciebie słowa w 100% oddawały twoją intencję.
Żeby nie było w nich złych emocji, które mogą być może wyrządzić ogromną krzywdę. Jeżeli chcesz coś powiedzieć przykrego, zastanów się za każdym razem, jakie może przynieść to rezultaty. Twoje zachowanie może być źródłem czyjegoś cierpienia, ale odwrotnie rzecz biorąc, twoje zachowanie może sprawić, że ktoś poczuje się lepiej. Zacznij od dzisiaj praktykować uważność, koncentrując się na tym, co myślisz i co w danym momencie powiesz. Zrób dzisiaj wszystko, co w twojej mocy, żeby jak najmniej, jak najmniej mówić. A jeżeli już, to będzie to rezultatem twojej decyzji. Nie reaguj nagle. Po prostu wycisz się, skup swoje myśli na słowach, które wypowiadasz. Uśmiechnij się dzisiaj do każdej napotkanej osoby. Bądź uważny. Jeżeli ktoś powie do ciebie coś niesympatycznego albo zacznie narzekać, zaproponuj mu rozmowę na temat czegoś miłego. Albo na temat tego, za co jest, może być w swoim życiu wdzięczny. Zwróć uwagę na to, bądź uważny, w jaki sposób postrzegasz innych ludzi. Przyłapuj się na tym, kiedy osądzasz, kiedy oceniasz i kiedy chce ci się wypowiedzieć słowa krytyki. I wtedy właśnie powstrzymuj tę chęć. To jest zadanie dla ciebie na dzisiaj, żeby bacznie obserwować swoje myśli i ich rezultat, czyli to, co powiesz do drugiego człowieka. Bo kiedy zaczniesz dobrze myśleć o innym, w twoim życiu być może pojawią się nowe sytuacje, nowi ludzie i nowe możliwości. Chociaż być może będą to dokładnie ci sami. Piękny nawyk, prawda? Praktykuj go od dzisiaj koniecznie. Zacznij już teraz, zaraz po obejrzeniu tego filmu. Zaplanuj, podejmij decyzję, że będziesz się jak najmniej odzywać. A jeżeli już będziesz miał coś powiedzieć, to będzie to rezultat twojej uważności. Powodzenia ci życzę. Obserwuj proszę ten kanał, bo w tym tygodniu czeka nas jeszcze 6 lekcji, które jeżeli zrobisz, staniesz się uważnym człowiekiem. Do zobaczenia na następnej lekcji już jutro o 6:30.